Dobra, jakbyś się nie zbierał na komputer, ty kurwa na plecie ucięty
Dobra, odpalam nowe nagrywanie.
Sprzedał się sam, sprzedał.
35 minut, kurwo.
Wszędzie jest czysto, a jest czysto.
Jeszcze coli, kurwa.
Tylko nie u ciebie w domu.
O kurwa, ale rzuciłem smoke.
O nie.
No i kto mnie blokuje, kurwa? Zaraz zobaczę, kto jest na B, ale masz przejebane.
Dobra, kurwa. Zdechłem. O, teraz mi działa konsola.
Jaca!
Myślałem, że on będzie przyjazny i zrobimy koalicję.
Te, po tym jak wystrzeliłeś dwa razy w brzuch.
Kuchnia? A nie, to jednak ty.
Bomba!
Co zrobiłeś, moja broń? Ty spierdoloną pajacu.
Ale co ty się do mnie rzucasz, cwelu?
Bo mi całe życie
Nawet nie wiem, kto bombę podłożył. No ja ci strzeliłem za 3 HP, ja strzeliłem przez dwie ściany w ciebie. Przez mur i przez tego.
Dobra, kurwa. Skurwysyny, przestańcie się kłócić. Jest jeden na CT. I ma Galila.
Zaraz mogę w ciebie strzelić, jak tak bardzo chcesz, skurwysynu.
Kalasza.
Ja to hinata.
Pomóż Jacy, kurwa, a nie tam napierdala na ostro.
<laughs> Jebać go, ała.
Oj, chuj.
Bilu.
To jest Christian Slim.
On ma 200 pingu.
Ale debil, jeszcze gorszy jak ty jest Jaca ten ziomek, jego impulsy.
Dzięki.
Tylko że różnica jest taka, że mu teraz 400 pingu wypierdoliło.
Why are we still going B side? It's so misping.
O kurwa.
Dobra, Michał, na trzy idziemy. Raz, dwa, trzy.
Co mnie?
O kurwa. O, lepiej.
Aaaa, gdzie jest Jaca? <laughs> Co się z nim stało? Ja się odwracam, a Jacy nie nawet zwłok jego nie ma, jest tylko czerwona plama tam gdzie stał. Ty! Na schodach. Jaca musiał doprawić trochę Gibonowi.
Jaca. Ała, mój łeb.
<laughs> On ci w biodro strzelił.
Ja dostałem dźwięk headshota, kurwa.
No bo ci przeciwnik strzelił.
Nie, bo bym nie przeżył.
<laughs> Przeżyłbyś, by strzelał z jakiegoś gówna.
Kurwa mać.
<laughs> Agonial breathing. Nie, to auditory chyba. Nie, pupstick, pupstick.
Dobra, mam bombę, idziemy na B, panie Michale.
Dobra, idę z wami.
Ja mam dość, pewnie. Ja jestem wolnym człowiekiem, idę na...
Michale, na B. Nie, bo cię zastrzelę.
<laughs> Jaka świnia.
<laughs> O kurwa, dobra, jednak nie. On jest na
Jaca, kucnij mi tutaj.
Dobra,
Plecy!
Już nie muszę kłócać. Zostaję, nie.
Plecy, no ale ja ci powiedziałem, a ty chłopie debilu się nawet nie odwrócisz tam.
Myślałem, że cię ten chce.
Znaczy półkulę wyjebało.
Plecy, stamtąd skąd przyszliśmy, nie? Co on robi?
O kurwa.
Schował się, chłopie, zawstydził się po tym killu.
Wróćcie do tyłu, do tyłu. O kurwa. Dobra, CT teraz kombi, patrz.
Kto granata komuś do pokoju wrzucił?
<laughs>
Słyszałem dźwięk, jak się granat odbija nam z Jacka głośniku.
Stary testuje nam, kurwa, wynalazek rurobomba.
Stary, granat błyskowy wrzucę. Jak był, że stary robi flesza do łazienki, teraz stary wrzuca flesza z łazienki.
Jest śmieciem jebanym. Dobra, trzeba go zmaskurować.
Ja to pewnie zielone gówno robił za dzieciaka.
Dobra, zielony leży znowu. Bomba na pałacach. Na apartament. Tak, apartament. Musiałem się zastanowić chwilę.
To coś tam, coś tam, coś tam mózg powoli zaczyna trybić.
Krzesło, krzesło, krzesło. Krzesło, widziałem lufę, widziałem lufę.
Idę wbić mu w nią nóż. Oj, owsiaka zabiłeś znowu.
Dobra, dawajcie na tego.
Jakbym dostawał, chłopie, centa za tego.
Na apartamenty, ja mam 1 HP.
Za każdy raz, gdy Gibon zabił owsiaka, gdy miałem nożować jego dupę, to miałbym 2 centy. To nie jest dużo, ale dziwne, że się dwa razy stało.
Dobra, ej.
Proszę, dałem ci tego auga. Debil, debil, kretyn. Dobra, dobra, ale skupmy się teraz, bo jeszcze jedna runda i nie wygramy już tego. Jacek i Gibon idźcie na A, ja idę... Dobra, nie, Jacek, idź na A, idź na A, idź na A.
Sam?
Ty, Gibon, z nami? No nie masz tam debila tego. Tak się zapycha grubas. Ile ty masz tego batonika, że tylko żresz godzinę?
To ma 8 takich.
80 centymetrów. Co teraz, Bartek?
Jezus, jakie bydle.
Ciekawe, czy się nagrywa.
Go B.
A, bo to Polak.
Go A.
Go away!
Go see.
Z autem!
Dobra, akurat ja dostałem, kurwa, tapa ze wszystkich tych ludzi.
Nie. <laughs> Jeszcze ode mnie dostałeś, kurwa, bo mi biegłeś pod lufę.
Z czterech typa dostałem, kurwa, ja jedyny w łeb, kurwa.
Zobacz, zobacz, ile ode mnie.
Co to jest za...
Zobacz konsolę, ile ode mnie dostałeś.
Muszę konsolę od...
Mega dostał na City.
Czekaj, o kurwa.
Ajajajajajajajaj.
Zabili jacy.
Chropłem go. To była wupa. O, zamienił na WP!
Ale to odpierdolił, o Jezusie. Ale żeś kurwa.
Kurwa!
لا انا خويا ولد.
No nie rozumiem twojego języka nawet. Patrz, patrz, szukają bomby. Genialny, genialny plan. <laughs> Kurwa. Dobra, dwa granaty hukowe dostałem, znaczy nie hukowe, po prostu te.
Smokuję na B.
Hukowo-błyskowe.
Jest na aucie.
Zaraz huka dostaniesz na pysk.
Jezu!
Kurwa, no oczywiście.
Ja pierdolę, no. Jakie
Na szorcie jest jeden, ale nas wydymali bez mydła, chłopie.
Czego ty się śmiejesz?
Kurwa, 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 skąd?
Boję, bo ja mam bombę.
Czekaj. Ja patrzę shorta, short, short, przeładowuję, kurwa.
O kurwa.
Ej, Jaca, patrz tutaj, patrz, ja będę, kurwa, mówię coś! Musisz, Jaca, wystrzelić kogoś. Patrz na... Ja pierdolę.
O kurwa.
O nie!
Dobra, podkładajcie na B, bo na A jest autokampa na tych plecach.
A nie, bo ja myślę, że ja zjebałem.
A od prawej Gibon! Ten ostatni to jest ten z autokampą. Jest na midzie!
O kurwa.
Masz go na midzie, nie wychylaj. Dobra. Weź skara, weź skara.
Idę. Kurwa, ale bosko macie. Prawie ojca zajebałem.
Chłopie, czterech typa.
Tutaj auto.
No ja se pożyczyłem, ja co, fajnie, fajnie.
Ja bym nic nie robił.
Teraz mi we frankach niemieckich wisi 7 miliardów dolarów.
Ja bym chyba musiał chwilówkę wziąć, żeby takie Oscara kupić, co? Żeby sobie na takie coś pozwolić.
No co?
Znowu nas wydymają z miodła.
Holender. Smoke!
Czemu to się jeszcze pali?
W połowie ugasiliście, debile.
Wiesz co, rotujemy, spierdalamy stąd.
Ej, a, dostałem, kurwa. Jaca, na prawo będzie, na prawo. Nie patrz w lewo, patrz w prawo.
Spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy.
O Boże.
Jezu, kurwa, co się dzieje na schody.
W plecy. Ej, oni są, to jest jakiś grom, kurwa. Oni zawsze takie taktyki robią, że zawsze was jakoś zamkną. Robię ci dywersję. Powodzenia.
<laughs> Kurwa.
Kurwa, short dostał! Mam jedną pierdoloną schizofrenię. Zaburzenie emocjonalne, proszę pójść to na antenę.
Zamknij mordę.
Czemu on w ogóle chciał to puszczać na antenę?
No i kurwa, widzisz, co żeś zrobił najlepszego.
Malik Montana cię zastrzelił z Ukrainy.
On wygląda jak ten.
Ale pysk ma.
On wygląda jak ten Max tego.
A mnie mruga. Jak ziomek wyleci i mnie pre-fire'em zabije, zanim ty go kropniesz, to ja cię powieszę, nie? Bardziej na prawo, ale... O kurwa, on jest na lewo! Jaca, jeszcze jeden strzał i go masz.
Idzie nowy.
Jeden strzał w klatę i go masz. Dobra, Gibo ma jednego. O, Jaca jest oślepiony.
Gdzie on kurwa jest?
Nice, nice, nice. Ostatni jest chyba na B też.
Idę do ciebie, co?
Jest mega głupi pomysł, że tutaj oboje jesteście, ale dobra.
Możesz się wychylić, a ja pójdę ten.
To ty powinieneś się wychylać, snajper.
Ten.
Albo ty masz celownik, a jak Gibon ma chłopie spluwkę.
Dobra, wyjdę od lewej.
Podłóżcie bombę 15 sekund.
Dawaj, osłaniam cię, co?
Jaca, coveruj go. Znaczy Gibon, coveruj Jacy. Bo jak Jaca umrze, to po meczu. Dobra. Teraz Jaca patrz drzwi, Gibon patrzy okno. Albo nie, Jaca patrz tunel.
Mówią, że jest awka.
Patrz tunel. I walić tego awka, nie wierzymy im.
Mówią, że awka CT podobno.
No a Gibon niech patrzy tu i tu, nie?
Jest 8 do 3, musimy wygrać.
Ja mogę patrzeć tu.
Dobra.
Ja pierdolę.
Ty patrz na drzwi, ty patrz na drzwi i na tunel po prawej. Jest na drzwiach?
Jest dobra, ale się zesrałem.
<laughs>
<laughs> No nikt normalny.
Uwaga! O kurwa!
Jaca, on może od lewej iść.
O kurwa.
Od lewej i od prawej mogę ci teraz iść. Jesteś sam na cały świat.
Nic dziwnego, że
To nie była najlepsza twoja zagrywka.
Nie, tak.
ja nawet nie umiem grać chłopie autoszmatą, coś jest ze mną nie tak. Biorę skauta i idę na mida. Nie dawajcie mi mida.
A biorę obrzyn i rozkurwię sobie nim łeb chyba, nie? Idź na tutaj, idź tutaj. Tu, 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 Jaca, tu, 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 tu.
Dobra, leży.
Ta nowa to jest taka do dupy. Tam, Jaca, gdzie patrzysz, masz go. Czemu ty się odwracasz akurat?
O kurwa. Taki przećpany łeb.
Na ten przećpany łeb Jacy to 2 sekund potrzebuję do pociągnięcia za spust.
Weź.
Nie dość, że w palcach nie ma siły, to jeszcze mózg mu opuści.
Styki popalone od mefedronu.
Pod dziąsło, kurwa, i go wykręca potem.
Impuls.
No tobie impuls siadł, kurwa. Chodź, Jaca, idziemy na tego longa.
W Biedronce, jak jesteś powyżej chyba 100. O kurwa, czterech mnie rozjebali.
Ale cię, jak Johna Marstona cię rozjebali w Red Dead Redemption 1.
Pierwszy most po kolei zaczęło zasłaniać drogę strzału. Ja biorę MP9 typa zajebany. O kurwa, no i chuja zrobiłem.
Jaca, musisz mu to śpiewać, to takie gówno z TikToka. To my, my, my. Ej, ej, na micie są wszyscy! Flower and one mid.
A, bo tobie tak zrobili.
Wziąłem granata błyskowego.
On na
Ale ja dostanę bana, bo ty mi wchodzisz w mołotowy, kurwa.
Ej kurwa, bo oni robią... Dobra, jednak był. Obława na B.
Gandon.
Jeszcze jeden.
Ogień!
Lewo, lewo, lewo.
Ogień!
Palcem ci pokazałem, kurwa, nieważne.
Jaca był na Oppenheimerze, pozdrawiam.
Jest, jest, jest.
A, dobra. Super, tyle było z mojej broni.
Oj chuj.
Mamo.
O kurwa.
No jak on to przeżył?
Nie trafiłeś w niego, kurwa.
95. Trafiłem!
Pociąg.
95!
Może, bo idzie.
No dlaczego te shotguny nie zabijają?
O kurwa!